Hej, cześć, siemanko, ziomeczki, z tej strony ja, Olkowski. Dzisiaj będę grał z Easterlym Duo.
Siemaneczko.
Dobra. Za niedługo zobaczymy się w gierce. Dobra, my już jakiś czas temu wylądowaliśmy. Easterly zdobył jednego fraga, mamy full drewna. No i jest 30 osób. No i na razie za bardzo nic ciekawego nie było. Oprócz no, tego jednego killa, ale no mam nadzieję, że wygramy ten mecz i po prostu będzie ciekawy. Mam małe poty, jakby co, i tu masz taktikale jak coś zielonego. I niebieskiego pistoletu.
Dobra, nie, ja już mam.
Okej.
I to też mam.
Dobra. Ja się uleczę ogniskiem, jakby co, bo 75 mam HP. Ja się leczę ogniskiem, a wy w tym czasie zostawcie łapkę w górę, suba oraz dzwoneczek. Jeżeli macie jakieś pomysły na odcinek, piszcie je w komentarzach. Dobra, mam już full HP. Ej, a masz jakiegoś dojo kewa? Czy nie za bardzo?
Ja już wypiję swojego.
Okej.
Drop tam spada.
Okej, no to możemy za chwilę iść po niego. Poczekaj, bo tutaj zniszczę te rybki. Znaczy no, to wiesz, z rybami. Jak to się nazywa? Nie pamiętam, jak to się nazywa ten Easterly?
To.
Dobra, już nie pamiętam w sumie. Jeszcze możemy sobie ten cegły i metal pozbierać.
Chodzi ci o łowisko?
No.
Ej, ty typy mnie szaleją!
Biegnę.
Ty RPG mają!
Widzę ich.
No 24. Ła! Ty!
Ja do nich z góry będę strzelał. 33 razy 2, 33 razy 2 z M-ki niebieskiej. Pokażę, no nie? Uważaj, uważaj, bo ja tam dopiero idę na blisko, no nie?
Ty, to jest John Wick z trzeciego sezonu.
Dostał dosyć mocno nawet w sumie. Ile ich jest? Jeden?
Dobrze, dobrze. Jeden, no bo nie był położony, dawaj.
Dobra.
Ty! Nie spodziewałem się takiego zwrotu akcji.
Masz tu kawę. A masz jakieś te apteczkę, jakąś apteczkę albo coś do leczenia, wiesz, HP? Czy nie za bardzo?
No właśnie się leczę nią.
A, no to dobrze. Bardzo dobrze.
Helka leci, słyszysz?
Mhm. I tu jest zrzut, zapomniałem o tym.
Zaraz coś pewnie przyleci. O, przyleciał! Nie no, nie mogło zabraknąć kolejnych.
Chodź, pomóż. Gdzie oni są?
Właśnie jeszcze się jeden klepie na high groundzie.
O, tu jest jeden.
Ty! Midas, Midas.
80 dostał, 80, kolejny 80. Jeden leży.
Drugi też leży.
Dobra, jest dobrze. Dobra, na razie zrobię pauzę i zobaczymy się, jak będzie coś ciekawego.
Nie no, ja tu naprawdę chyba zgłoszę, bo to jest...
Dobra, zdobyliśmy kilka killi. Jesteśmy we dwóch. Jeszcze zostały tylko 3 osoby. O, Oli, jest ktoś obok nas. Pomóż.
Okej, ej, jakiegoś typa powaliłem.
80 dostał, 80, 72. Leży.
Ty, ej, ja powaliłem jedną osobę. Ja powaliłem jedną osobę z tamtego teamu.
To bardzo dobrze, to jest ostatnia osoba została. Ostatnia osoba, szybko chodź. Ja postawiłem na i graszujemy ich. Oni są tutaj na dole. I on jest tutaj. I on mnie zabije. Oli, uważaj.
Nie ma kewa, nie ma kewa, gościu.
Kurde, no nie. Musisz ugrać, albo zejść na dół. Ja mam grapplera.
Jest! Jest!
Jest!
Easy clap, easy clap, easy clap, yes!
Dobrze! Dobrze!
Win!
Pozdro!
Yeah, boy. Ja miałem 7 fragów, ja miałem 7 fragów.
Dobra, dziękuję za oglądanie i życzę miłego oglądania. Siema. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, suba oraz dzwoneczek. Jeżeli masz jakiś pomysł na film, napisz to w komentarzu. Siema!